Blak zaprasza na Black Friday, czyli kulminacyjny moment święta e-handlu, minus 30% na cały asortyment, 10 tysięcy unikalnych aukcji. Każda aukcja to jeden, jedyny model. Szybko Wam pokażę, jak to u nas działa i dlaczego jesteśmy dobrze przygotowani na to święto. Tu robimy zdjęcia resoraków. Tutaj Paweł je naprawia, składa, a jeżeli nie ma części, to tu Mateusz je drukuje. Drukuje na przykład drabinki, kołpaki, koguty. A teraz chodźcie zobaczyć nasz magazyn, gdzie resoraki są gotowe, by wyjechać do Waszych domów. Tutaj dokładnie je selekcjonujemy, nazywamy, więc jeżeli kupisz ten resorak, bardzo szybko go dla Was znajdziemy. Wysyłka do Was następnego dnia. Black Friday, minus 30% na cały asortyment. Jedziemy z tymi resorakami.